Dobrze, mamy tutaj Opla Mokkę z 2015 roku. Samochód, jak widzimy tutaj na filmiku, jest cały w oryginale. 1.4 turbo benzyna na biksenonie, czujniki przód, tył. Przepiękne koło 18. Świeże tarcze, klocki, opony w bardzo fajnym stanie. Zajrzymy do środka. Skórzana tapicerka, sportowe fotele, klimatronik, podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele. Bardzo bogata wersja wyposażenia. Auto bezwypadkowe, bezkolizyjne. Jak zawsze pozdrawiam i zapraszam po Opla Mokkę w przepięknym szarym kolorze.